Poezja jest w nas, poezja jest wokół nas. Czym jest poezja, tego nie wiem i trzymam się tego jak zbawiennej poręczy. Są to słowa Wisławy Szymborskiej. Z poezją możemy zapoznać się od nowa. Zapraszam na spotkanie z poezją. Cyprian Kamil Norwid, Daj mi wstążkę błękitną. Daj mi wstążkę błękitną, oddam ci ją bez opóźnienia. Albo daj mi cień twój z giętką twoją szyją. Nie, nie chcę cienia. Cień zmieni się, gdy ku mnie skiniesz ręką, bo on nie kłamie. Nic od ciebie nie chcę, śliczna panienko. Usuwam ramię. Bywałem ja od Boga nagrodzonym rzeczą mniej wielką, spadłym listkiem do szyby przyklejonym, deszczu kropelką. Trzy zwrotki, Cyprian Kamil Norwid. Nie bluźń, żem cię zranił lub jeszcze ranię, bom ci ustąpił na mil 6000. I pochowałem łzy moje w oceanie na pereł więcej. I nie myśl, jak cię nauczyli w świecie świątecznych uczuć świąteczni czciciele, i nie mów, ziemskie już są marne cele, lecz żyj raz przecie i myśl, gdy nawet o mnie mówić zaczną, że grób to tylko, co umarłe chowa, a mów, że gwiazda ma była rozpaczną i bywaj zdrowa. Mój psalm, Cyprian Kamil Norwid. Maryj rozlicznych, a tych nigdy dosyć. Jasnych Magdaleń z bujnymi włosami, roztropnych Zofii, genialnych Teres i dnie, i noce. Nie ustawam prosić, żeby raz skończył świat z interesami. Ta jest modlitwa ma i ten interes. Żeby raz ludzkość weszła do okresu, który jej z dawna należy logicznie, gdzie już żadnego nie ma interesu i gdzie już nic się nie robi praktycznie. I o te święte proszę, które noszą grzebień z promieni i łzę mają w oku. I z Weroniką od łkań się zanoszą na purpurowym obłoku.